No cóż, jesteśmy producentem żywic. Nasze żywice trafiają do przemysłu drzewnego przede wszystkim, gdzie są produkowane płyty, sklejki. Od niedawna również działamy w branży lekko budowlanej, czyli nasze żywice trafiają do wełny mineralnej. Oczywiście przed nami zawsze stoją wyzwania. Mamy wiele zagrożeń w naszej firmie. Jesteśmy producentem żywic, jak wspomniałem wcześniej, czyli działamy z chemią. Chemia to zawsze jest jakieś zagrożenie. Najbardziej obawiamy się tego, czego nie widać, czyli oparów, gazów. Staramy się, aby nasi pracownicy czuli się komfortowo i bezpiecznie, więc kładziemy bardzo duży nacisk na szkolenia i profesjonalny sprzęt.
Nazywam się Mateusz Seget, jestem specjalistą do spraw bezpieczeństwa w firmie Dräger Polska i zajmuję się szeroko rozumianymi kwestiami bezpieczeństwa na zakładach przemysłowych. Jeśli chodzi o zakłady przemysłowe, najczęściej używanymi detektorami są detektory wielogazowe. W takich zakładach jak na przykład firma Silekol najczęściej używa się detektorów wielogazowych z tego względu, że są zarówno w stanie wykryć zagrożenia gazowe związane z wybuchowością, z toksycznością, jak również niedoborem bądź nadmiarem stężenia tlenu w atmosferze. Jeśli chodzi o mobilne detektory gazów, nasze portfolio jest dosyć bogate. Posiadamy zarówno detektory jednogazowe, jak i wielogazowe. Część tych detektorów poza podstawową funkcjonalnością, czyli informowaniu pracownika o wykrytym zagrożeniu gazowym, posiadają wiele innych funkcji, jak chociażby przesyłanie na żywo informacji do systemu, który umożliwia osobom na sterowniach weryfikację, gdzie dany pracownik się znajduje i w przypadku jakiegoś zagrożenia umożliwia odpowiednią reakcję w celu udzielenia pomocy pracownikowi. Dodatkowo posiadamy również detektory typu chociażby X-am 8000, które służą przede wszystkim do wykonywania pomiarów w przestrzeniach zamkniętych. Jeśli chodzi o najważniejsze cechy naszych produktów, to postawiłbym tutaj na ich jakość. Jakość związana z czasem reakcji detektorów, czyli czasem, w którym są w stanie wykryć dane zagrożenie gazowe, jak również trwałością sensorów, ponieważ nasze sensory raz zakupione mają żywotności po kilka lat, więc użytkownicy nie muszą wkładać jakichś dodatkowych inwestycji, jeśli chodzi o ten sprzęt. Od kilku lat rozwijamy kwestie związane z cyfryzacją całych procesów, więc detektor, który jeszcze niedawno tylko informował jednego użytkownika o zagrożeniu, teraz jest w stanie przesyłać te dane do chmury, jesteśmy w stanie nadzorować zdalnie, gdzie dane zagrożenia występują. W przypadku jakiegoś niebezpiecznego zdarzenia jesteśmy w stanie wysłać pracownikowi natychmiastową pomoc.
Firma Dräger to lider w swoim fachu, tak, w swojej dziedzinie. Jesteśmy pewni ich sprzętu. Staramy się, aby nasi pracownicy czuli się komfortowo i bezpiecznie.